Siema, siema, witam na odcinku z C S G O Skinsa na moim kanale. Następnie wejdź sobie tutaj w plusik, wpiszcie kodzik Grabidal osiemnaście, daję wam dziesięć procent do wpłaty oraz dwa dziesięć na sam start. Przykładowo wpłacicie sobie sto złotych, otrzymacie sto dziesięć, no i tak dalej. Prosta matematyka. Metod płatności jest wiele, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki. A jak wypłacicie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Oprócz tego przy wpłacie teraz na przykład, nie wiem, czterysta pięć złotych macie dwa tysiące sto czterdzieści dwa punkty eventowe. Poza tym jak wpłacacie z moim kodem, to tutaj macie za minimum czternaście złotych takiego Huntsmana, za minimum piętnaście złotych takie Hydra Glovesy i za minimum osiemnaście taką nawajkę. Oczywiście wiecie, jak wpłacacie minimum osiemnaście złotych, to już macie szansę na obojętnie którego z tych skinów. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę, więc, więc warto, to jest taki dodatek. Wpłacacie sobie, wiecie, na przykład, nie wiem, czterysta złotych, wygrywacie Marble Fade'a, Karambita i jeszcze macie może jakiegoś skin, skinka, tak? Bo to nie jest gwarantowane oczywiście. To dodatkowo jedna osoba sobie dostanie taką kostkę, takie Hydra Glovesy i takiego Huntsmana, więc całkiem spoko. Oprócz tego na stronie macie daily case'ika, co dwadzieścia cztery godziny możecie sobie go otwierać. No zazwyczaj tu leci syf, ale nawet jak leci syf, to możecie sobie go codziennie otwierać, a w końcu zbieracie na coś fajnego. No jak widzicie, poleciał mi syf. No mówi się trudno, mówi się trudno. Ale to jest zawsze trzynaście groszy i tak macie dwa dziesięć na sam start z moim kodem na tą skrzyneczkę, więc możecie sobie to zbierać do lepszych. No i na samym dole jeszcze macie darmowe skrzyneczki zrobicie na social media. No i na stronie mamy oczywiście evencik, bo dzisiaj trochę punktów wydamy. Król wzgórza wpłacając punkty eventowe za to miejsce, które zajmiecie, otrzymacie skinka. Przykładowo za pierwsze miejsce jest A W P Hydra, więc całkiem grubo, bo ona chyba z dziesięć koła kosztuje. Tu sobie możemy strzelić klasycznie skinki pięć razy, to są skinki od dziesięciu groszy na dziesięć złotych, no ale nam się nie poszczęściło. No i tutaj zróbmy tak, najwięcej można chyba pół miliona, o ile się nie mylę. Tak jest. Więc zróbmy sobie tak, że wydamy sobie mm, dziesięć razy po pięćdziesiąt koła. Zobaczymy, czy coś fajnego wpadnie, a potem dwa razy po pięćset koła zrobimy. I wydamy łącznie półtora miliona, więc myślę, że całkiem sporo, bo w odcinku i tak jest w tytule chyba z milion, a my sobie zrobimy półtora. trzydzieści osiem złotych to jest lipa. sześćdziesiąt pięć to już jest fajnie, bo powyżej pięciu dych z pięćdziesięciu koła punktów to jest naprawdę spoko. czterdzieści pięć lipa, czwarty raz ok, piąty raz ok, szósty raz ok, siódmy raz dało fajnie, ósmy raz też git, dziewiąty dało za czterysta złotych z pięćdziesięciu koła, no naprawdę grubo. No i dziesiąty pięćdziesiąt siedem, ok. No i teraz lecimy sobie po pięćset koła, pyk. sześćset złotych i czterysta. No nam się uzbierało tu dwa koła, więc nie ma źle. I za trzy koła przydałoby się jakąś bitwę skleić oczywiście, bo odcinek bez bitwy to nie odcinek. No i w te skrzyneczki świąteczne bym sobie uderzył, tak? Dałbym sobie cztery takie. Może tutaj cztery takie. Tutaj mamy jeszcze takie.
Aha. No i chyba tyle. Chyba tyle. To damy sobie tych pięć nawet. I mamy idealnie. Dobra, i na trzy osoby. I lecimy. Zobaczymy, czy coś z tego wygramy. Dawno z takim budżetem nie graliśmy. Zawsze zazwyczaj mamy większy. No ale zobaczmy. Zobaczmy, czy coś się uda zrobić z, tych, z tego miliona punktów. No jeszcze miałem tam chyba tysiaczka około. Pierwsza skrzyneczka. Okej. Wszystkie te skrzynki są w trybie oczywiście Jester, czyli wszystkie skiny w danej skrzynce są na równym procencie. Dlatego może wam wlecieć zarówno złotówka, jak i kosa z takiej skrzyneczki. A szanse są na to takie same. Więc ja, ja lubię, ja lubię tryb Jester akurat. Ostatnia ta skrzynka, to najtańsza. No i lipa, lipa, przegrywamy, ale każdy ma w miarę równo. No już nie każdy. No bajonecik to by był game changer. Chcę i mam, dziękuję. Szkoda, że Battlescarred, ale i tak spoko. Tylko żeby oni teraz nic nie dostali, bo tutaj isamu jest niebezpiecznie blisko. Ostatnia taka skrzyneczka. Już myślałem, że drugi bajonecik, szkoda. No i tutaj butterfly. Nie trafiłem jeszcze tego butterfly'a z tej skrzynki. Ale mam nadzieję, że im po prostu nic nie wyleci dobrego. I będzie, będzie spoko. Okej, on miał mało. To okej. Pyk. Okej. Jest, została ostatnia ta skrzynka. Jak da tutaj Bowiego dla Isamu, to, to G G. Okej, wygrywamy sobie bitwę. Profit jest, to możemy skleić sobie jeszcze jedną na szybko. I to sobie zróbmy teraz mm, troszkę droższą i szybszą bitwę. E, mamy ile? Mamy pięć koła, ta trzy tysiące sześćset. E, to walnijmy sobie jedną tą z tym butterflyem, jedną tą i jedną tą. Okej, idealnie. I na trzy osoby. Zobaczymy, może nam tutaj Ruby poleci. Już raz nam poleciał na odcinku. Jak ktoś nie widział, to zachęcam sobie nadrobić, bo to było kilka odcinków temu. Pyk, lecimy. Pierwsza. O, i w końcu się doczekałem, żeby komuś ten butterfly spadł. No lipa niestety. Tutaj wajsiki za dwadzieścia. Aha. No to ta skrzynka musi nas uratować. Ruby, jesteśmy w domu. No, chciałbym. No i odcinek kończymy porażką, niestety. Niestety widzowie, mam nadzieję, że jutro pójdzie lepiej, że przede wszystkim wam pójdzie lepiej i że sobie wygracie coś przed świętami. Łapka w górę, subik z dzwonkiem, kodzik Grabidal osiemnaście, dziesięć procent do wpłaty i dwa dziesięć na sam start. Pamiętajcie o konkursach, bo macie łącznie tam no chyba z półtora koła do wygrania, więc całkiem sporo. No i co? Wszystkie linki w opisie, widzimy się oczywiście jutro, trzymajcie się, elo.